Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale po dłuższej przerwie. Oczywiście Wy filmy widzieliście, coś tam wrzucałam na kanał, bo zawsze mam coś nagranego na zapas. Natomiast powiem Wam szczerze, że ostatni film nagrywałam, chyba to była połowa sierpnia, a mamy dwudziestego października dzisiaj, także trochę czasu minęło, ale miałam dużo zawirowań w swoim życiu. Działy się dobre, działy się też niestety złe rzeczy. Jak mnie i gdzieś tam obserwujecie na Instagramie, to widzieliście, że niestety mieliśmy też powódź tutaj u nas w mieście. Niestety mnie też dotknęła, no, trochę innych rzeczy też się na to poskładało, no ale na szczęście wszystko, wiecie, idzie w dobrą stronę, w dobrym kierunku, wychodzimy na prostą. No i na taki, wiecie, rozruch po dłuższej przerwie, żebym sobie tak, wiecie, trochę do Was pogadała. Zaczniemy może od zakupów, ale myślę, że jakiegoś vloga chyba też postaram się Wam nagrać, pokazać, co się działo u mnie ostatnio, no bo też takie, wiecie, urywki sobie coś tam nagrywałam. Ale zaczniemy od zakupów Ziai. Na początku października Ziaja obchodziła trzydziestopięciolecie swoje i z tej okazji marka zrobiła fantastyczny rabat do minus trzydziestu pięciu procent na wszystko. A więc ceny w ogóle były genialne. No i wiadomo, kupiłam sobie też kilka rzeczy, które lubię, które używam, które już mi się wykończyły, a chciałam ponownie powtórzyć. No i zaczniemy może od produktu kąpielowego. Wiecie, że ja tą serię Gdański z Ziai bardzo lubię za to, jak pachnie. To jest zapach czystości, to jest zapach świeżości, to jest zapach takiego spa. I mam tutaj żel glicerynowy pod prysznic, natomiast możecie go też używać jako płyn do kąpieli. Pojemność trzysta mililitrów, bardzo gęsta, perłowa konsystencja. On ma niby w swoim składzie takie malutkie granulki peelingujące, ale tego praktycznie nie wyczuwamy podczas mycia. Uwielbiam, to jest moje już drugie opakowanie, bo oczywiście jedno już mam w tej chwili w łazience i używam. No i następna rzecz, którą też bardzo lubię, powtórzyłam krem odżywkę do dłoni, ale z tej serii takiej profesjonalnej, która jest dedykowana do gabinetów kosmetycznych. Natomiast powiem Wam, że ten krem ja mam przy łóżku i co wieczór stosuję sobie go na dłonie. Jedna pompka wystarczy, żeby dłonie były aksamitne rano, pięknie nawilżone. I to jest też krem, który zamienia się w delikatną formę olejku. Bardzo przyjemnie pachnie, przemasowujecie sobie dłonie, idziecie spać, a rano ręce są naprawdę mięciutkie. Drugie opakowanie kupiłam, natomiast nie wiem, czy nie powędruje właśnie w dobre ręce, bo mam ochotę komuś ten produkt podarować. Następna rzecz, którą też już mam w łazience na wykończeniu, i to jest tak zwana morska sól. To jest produkt dedykowany włosom kręconym, falowanym. Ja go kupiłam, to pierwsze opakowanie z czystej ciekawości, bo chciałam zobaczyć, czy coś będzie robił na moich włosach.
I powiem Wam, że to jest produkt wow. Nie skleja, włosy nie są suche, nie są takie, wiecie, stronki tak zwane, sucharki przy kręconych włosach. No i jak mam ochotę zostawić włosy tak, wiecie, luźno, żeby sobie tylko wyschły, to spyskuję właśnie tym produktem, wgniatam go we włosy i włosy są fajne, delikatnie podkręcone, pofalowane. Ja też nie mam mocno kręconych włosów, więc podejrzewam, że dziewczyny, które mają takie typowe sprężynki, to musi dopiero robić robotę. Bardzo ładnie, delikatnie pachnie, nie skleja tych włosów, dość wydajny produkt, dziewięćdziesiąt mililitrów, także z przyjemnością będę go używać. No i następna rzecz, którą kupiłam sobie już na zapas, dlatego że produkt ten zostaje niestety wycofany z produkcji. Liście zielonej oliwki i to jest peeling drobnoziarnisty do twarzy, do dłoni i do ciała. Natomiast jak wiecie, ja używam tylko do dłoni. Pięknie pachnie ta cała seria liście zielonej oliwki. Uwielbiam, mam chyba jeszcze jedno opakowanie i jedno mam zaczęte w łazience. Pięknie są oczyszczone dłonie, delikatnie, mięciusieńkie, cudownie pachnie podczas aplikacji. Czego chcieć więcej? Szkoda, że producent postanowił go wycofać. Tak samo jak płyny do kąpieli z tej serii czarno-białej. Niestety wszystkie zostały już wycofane z produkcji. Mam tutaj czerwoną porzeczkę. Uwielbiam te produkty, one się świetnie sprawdzały w kąpieli. pięćset mililitrów było mega wydajne, ze trzy korki na wannę sobie wlewałam i woda jest zmiękczona o delikatnej piance. Niestety nie będą już dostępne w Ziai. No i kolejna rzecz, którą uwielbiam i też już skończyłam jedno opakowanie. Jak wiecie, powróciłam jakiś czas temu do serii Liście Manuka, do tej pasty oczyszczającej. Dla mnie produkt fantastyczny, cudownie oczyszcza skórę. A skóra nie jest piszcząca, nie jest taka, wiecie, ściągnięta, ale jest bardzo dobrze oczyszczona. I jeszcze jedna rzecz, zapach. Uwielbiam zapach tych kosmetyków z liśćmi Manuka. siedemdziesiąt pięć mililitrów na jakiś czas wystarcza. Ja oczywiście stosuję sobie taką pastę, wiecie, raz, dwa razy w tygodniu, w zależności jaką mam potrzebę skóry. No i kolejna rzecz do pielęgnacji, w sumie do mycia dłoni, to są mydła, które możecie również stosować w kuchni, bo niwelują zapachy kuchenne, więc to dla mnie jest też bardzo duży plus. Jedno już skończyłam. Tutaj wybrałam sobie zapach tamaryndowy z zielono-pomarańczą. Chyba miałam grejpfrut z miętą, tak mi się wydaje, i też był fajny. Gęsta konsystencja, dobrze myjąca dłonie, nie pozostawia właśnie tych zapachów później kuchennych na dłoniach, więc bardzo, bardzo polecam mydełko, bo to jest moje już chyba drugie czy trzecie opakowanie. No i kolejne rzeczy oczywiście to są też produkty, które już miałam, które lubię i do których myślę, że będę spokojnie wracać. Szampon do mycia włosów naturalnie pielęgnujemy. Jak dla mnie szampon jeden z lepszych, jaki używałam ostatnimi czasy. Przezroczysta konsystencja, dość gęsty, dobrze myjący, nie powodujący jakiegoś swędzenia skóry głowy, dlatego że on nie ma typowych S L S-ów. Bardzo go lubię, to jest moje chyba już trzecie opakowanie. I włosy po umyciu nie są piszczące, nie są szorstkie, a są właśnie przyjemnie miękkie.
Tym bardziej, że ja mam włosy farbowane, zobaczcie zresztą, jak mi włosy odrosły, ale na razie nie obcinam, czekam tylko jeszcze na farbowanko, bo farbę już też kupiłam, ale na razie nic nie robię z tymi włosami, niech se rosną, bo potrzebuję zrobić ładną fryzurę na zbliżającą się okazję. Także szampon jak najbardziej mogę Wam polecić. No i kolejna rzecz, którą też już miałam i też z przyjemnością skończyłam. Mówię tutaj tonik z hydrolatem pomarańczowym, ta seria kokos pomarańcza. Ja go bardzo lubię, wiem, że nie każdemu ten zapach się będzie podobał, bo tu jednak ta nuta kokoska się wybija. Natomiast ja bardzo lubię, dobrze mi się go stosowało przy porannej, wieczornej pielęgnacji. Przecudownie pachnie, skóra fajnie nawilżona, więc widzicie, kolejne opakowanie mam, tym bardziej, że ja toników używam od piętnastego roku życia i nie wyobrażam sobie pielęgnacji mojej twarzy bez tego produktu. No i jeszcze jedna rzecz, którą kupiłam, powtórzyłam, bo bardzo dobrze mi się sprawdzała. O dziwo, to jest maseczka do włosów typowo farbowanych. Olej rycynowy, prem witamina B pięć. Fantastycznie mi się produkt sprawdzał na włosach. Genialnie je wygładzał, nie były spuszone, nie były obciążone. Pojemność dwieście mililitrów na jakiś czas wystarczyła i powiem Wam, że ta seria też bardzo przyjemnie pachnie, więc z przyjemnością do niej wróciłam. Mam jeszcze gdzieś odżywkę z tej serii, ale odżywki jeszcze nie stosowałam. Oczywiście pojawią się też dwa męskie produkty, dlaczego by nie. Tutaj mamy serię tą bardziej naturalną, jeśli chodzi o męską pielęgnację, typowy szampon i żel pod prysznic dwa w jednym i zapach jest werbena cytrynowa, także wiecie, taki fajny, odświeżający zapach. To jest też fajna tubka, taka wiecie, nie za duża na wyjazdy, więc myślę, że z przyjemnością mój mąż zużyje. No i jeszcze jeden produkt męski z tej serii jego, tej podstawowej granatowej. Tu oczywiście mamy już trzy w jednym. Tą serię już mój mąż też miał i ona bardzo przyjemnie pachnie. Oczywiście do mycia twarzy, ciała i włosów. Natomiast do włosów mój mąż ma osobno szampon. No i do mycia ciała jak najbardziej produkt się sprawdza. No i zostały mi jeszcze dwa produkty pielęgnacyjne. Pierwszy z nich to jest białe mydełko, takie do mycia twarzy, regulujące wydzielanie sebum. Jestem bardzo ciekawa tego produktu. Ja w tej chwili mam na dole coś z Eucerin, gdzie kończę. Ogromny żel miałam do mycia twarzy, chyba czterysta mililitrów, więc wiecie, to się długo zużywało. No i mam jeszcze miniaturę z urlopu, którą też bym chciała skończyć, chyba z Biodermy, jak dobrze pamiętam. A tu mamy białe mydełko, więc jestem go mega ciekawa. To jest ta seria Jeju, czyli dla niby młodych klientów, natomiast nic nie przeszkadza, żeby sobie każdy mógł tego produktu używać. Tym bardziej, że zapach ja bardzo lubię. Tu jest i papaja, i mango, i kokos, także wiecie. Jestem mega ciekawa i jak skończę te dwa produkty, co mam w tej chwili do mycia twarzy, no to myślę, że się właśnie zabiorę za niego. I został mi jeszcze szampon, ta kuracja taka wzmacniająca z tej serii Med. Ja już miałam jedno opakowanie i powiem Wam, że widziałam różnicę, bo moje włosy przestały tak się sypać po tym szamponie. Także jestem mega zaskoczona, bo z reguły nie wierzę w takie rzeczy, że szampon może coś przeciwdziałać wypadaniu.
A tu jednak coś się zadziało, no i z tego co wiem od klientek, też widzą właśnie opinie mi przekazują, że włosy troszeczkę mniej się sypią po tym szamponie, więc super. Idzie oczywiście na zapas, bo w tej chwili mam tam swoje szampony, które zużywam i chciałabym wykończyć. Tu jest normalnie pojemność trzysta mililitrów. On ma też w swoim składzie miętę, więc tak delikatnie, wiecie, chłodzi skórę, ale to też nie jest jakieś takie, wiecie, mrowienie, żeby było nieprzyjemne. Raczej właśnie doznania są bardzo dobre, także to na razie ląduje na zapas, bo muszę skończyć to, co mam otwarte. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o haul kosmetyczny z Ziai. Dzisiaj, jak zawsze, Wam dziękuję, że byliście ze mną. Przesyłam Wam moc buziaków i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!